Tutaj biegniemy od razu do dźwigni, przekręcamy, żeby uwolnić pozostałe ogary, które nam pomogą.
Uważaj lepiej!
Zaktualizowano kodeks, genloki, alfy, genlok alfa, genlok emisariusz już jest. O, z tego co pamiętam, w tym kuferku powinna być farba dla naszego psa. Oczywiście chamstwo, bo nie zdobylibyśmy jej, gdybyśmy nie posiadali moda otwierającego, tylko łotrzyk by zdobył. I poziom dostaliśmy za otworzenie skrzynki. To dodajemy do zręczności na 20 i siłę na 27. Weźmiemy przymus ekspercki i dalej. Zręczność będziemy musieli dodać na 26, żeby osiągnąć mistrzostwo we władaniu tarcz. Obezwładnienie i dalej. A skoro już mamy coś dla naszego psa, to mu damy. Tylko nie pamiętam, w czym to było. W zbrojach chyba tak. 4 do obrażeń przeciwko zwierzętom. No cóż, lepszy ryc niż nic. Zapis. I lecimy dalej.
Będzie łatwo.
Trochę ich tu się zebrało.
Masz za swoje!
Nic ciekawego nie ma. Mniejszy okład leczniczy.
Robi się.
Na szczęście już powoli
Będzie łatwo.
docieramy do końca.
Jak chcesz.
Alistair dostał level. Więc mu damy zręczność i w siłę. <clears throat> On tak jak moja postać jest tarczownikiem, więc będziemy już mu to rozwijali. I tak go później pozbędę się z drużyny na rzecz innego bohatera, w końcu niepotrzebnych dwóch tanków w teamie.
Zaczynajmy. Robi się. Zły dzień, co? Strach to twoja słabość. Będzie łatwo. Robi się. Będzie łatwo.
No i to chyba już ostatni poziom z tego, co słyszę, z tego, co pamiętam. Tak, zdecydowanie. I przed nami jest wielki Big Motherfucker Badass.
Trzeba go zatłuc. Może zadziała. Nie, nie zadziałało.
Przetrwa tylko jeden.
Z tego co wiem, na maga się rzuci. Albo i nie.
Pora posmakować stali.
Albo i tak. Wstawaj. O to. Mamy po magu.
Do ataku!
Chyba nie mogę pić okładów
Nie.
w trakcie, gdy jestem bity.
Staram się być uprzejmy wobec staruszków.
O.
Dobra.
Chyba dupa z tego blada wyjdzie. Będzie trzeba ładować chyba. Szłopniemy coś silniejszego.
Dobrze.
Rzucił się na psa. Psy nie mogą okładów leczniczych żłopać. Potrzebne specjalne kości. Może to wygramy, ale
O co chodzi?
mało prawdopodobne. Szczególnie, że został nam tylko Alistar. Szybko, żłopaj.
O nie, nic z tego!
Się wyprujemy z okładów, ale może wygramy. Pierwszy raz mi idzie tak nie bardzo.
Dobra.
No.
Udało się jakoś. Nawet w to nie wierzę.
Ognisko jest tutaj. Przegapiliśmy sygnał. Szybko, zapalmy ogień, zanim będzie za późno.
Zdobyliśmy pancerz kolczy ze stali. No, ale nie dostajemy bonusu, więc zostaniemy przy tym. No dobra. Dajmy znak.
Zarządzić odwrót.
Ale co z królem? Nie powinniśmy...
Rób, co każę.
Wycofać się! Ruszać się! Wszyscy!
No to mamy zdrajcę.
Różowo to nie wygląda. Tak samo i dla nas. Ale końca gry chyba tak wcześnie nie może być w sumie. No i mamy Morrigan, a my leżymy nadzy w łóżku.
A, nareszcie otworzyłeś oczy. Matka się ucieszy.
Co się stało z pomiotami?
Zostałeś ranny, a matka cię uratowała, nie pamiętasz?
W ogóle. Ale nie ma takiej opcji. Co się stało z armią, z królem?
Człowiek, który miał odpowiedzieć na sygnał, zbiegł. Zwyciężyły mroczne pomioty. Ci, których porzucił, zostali wybici. Twój przyjaciel kiepsko to znosi. Tak, ten tępy, podejrzliwy typek, który był wcześniej z tobą. Jest na zewnątrz, przy ognisku. Matka chciała się z tobą zobaczyć, kiedy się obudzisz.
<laughs> Czy byłem poważnie ranny?
Tak, ale sądzę, że wyzdrowiejesz. Mroczne pomioty nie zrobiły ci nic, czego matka nie potrafi wyleczyć.
Dlaczego twoja matka chce mnie widzieć?
Nie wiem. Rzadko mówi mi o swoich planach.
Jeśli pozwolisz, mam kilka pytań.
Nie mam nic przeciwko, nie krępuj się.
Czy tu jest bezpiecznie? Gdzie są pomioty?
Na razie jesteśmy bezpieczni. Zaklęcia matki trzymają mroczne pomioty na dystans. Nie wiadomo, co się zdarzy, kiedy odejdziecie. Horda ruszyła dalej, więc może zdołacie jej uniknąć.
Dlaczego twoja matka nas uratowała?
Sama się zastanawiam, ale nie chce mi nic powiedzieć. Może tylko do was zdołała dotrzeć. Na jej miejscu uratowałabym waszego króla. Za króla można dostać o wiele większy okup.
Tak się składa, że pochodzę ze szlachty.
Mój błąd.
Jak właściwie udało się jej nas ocalić?
Zamieniła się w ogromnego ptaka i porwała was ze szczytu wieży. Jednego w każdy szpon. Jeśli nie wierzysz w tę historię, to radzę ci zapytać matki. Może nawet ci odpowie.
Ciekawe, co z naszym psiakiem w takim wypadku. Czy przeżył ktoś poza nimi? Nami?
Tylko niedobitki, które już dawno uciekły. Nie chcesz wiedzieć, co dzieje się teraz w tej dolinie.
Dlaczego? Co tam się dzieje?
Na pewno mam ci to opisać?
Tak, proszę.
Dobrze.